Cześć. Droptica nie organizuje konferencji. Więc co właściwie organizuje? Dotychczas organizowaliśmy dwa rodzaje wydarzeń: DrupalDay i Drupal Camp. Teraz robimy coś nowego, coś, czego w Polsce jeszcze nie było, coś o nazwie Drupal Unconference. E, skąd w ogóle pomysł na Drupal Unconference? Takie wydarzenie jest zorganizowane od trzech lat w Wielkiej Brytanii w Manchesterze. Z każdym rokiem jest tam coraz więcej uczestników, ponieważ podoba, podoba im się taka forma. E, a jaka to forma? Za chwilę Wam powie Jarek, który był w dwa tysiące osiemnastym roku uczestnikiem takiego wydarzenia w Wielkiej Brytanii i najlepiej zna szczegóły.
Cześć, mam na imię Jarek, jestem jednym z organizatorów DrupalDay Unconference. Czym to się różni od zwykłego Drupal Campa? Ano tym, że nie znamy agendy przed spotkaniem. Przychodzimy w dniu wydarzenia, zapisujemy na takich kolorowych karteczkach tematy naszych propozycji i przyklejamy je do wolnych slotów na tablicy. Nie będzie żadnych nagrań wideo, jest to bardzo nieformalna konferencja. A po więcej szczegółów zapraszam na stronę drupal day kropka p l. Do zobaczenia w Warszawie.